Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Co my tu mamy dzisiaj? 11, prawie 12 km na liczniku. I oczywiście wtorek to są podbiegi. Podbiegi. Oczywiście nie tutaj, tylko na górkach. 200 na 200. O, pozdrawiamy Koleje Mazowieckie. Ci, co wracają lub jadą. A więc 200 na 200, 10 razy standardowy trening wtorkowy. Nie czuję, że rymuję. Tak więc dobrego popołudnia Wam życzę. Trzymajcie się, róbcie swoje plany albo się podłączajcie i robimy razem formę na wiosnę. Dzisiaj mega ciepło, na krótko, zresztą u mnie w tym roku chyba ani razu nie były założone leginsy. Musiałbym to sprawdzić, ale to chyba było raz czy albo w ogóle, bo mamy piękną wiosnę tej zimy, więc jest super ciepło. Ci, co zakładają leginsy, to współczuję, bo normalnie zagotowane jajka na twardo jak nic. Tak więc pamiętajcie, że temperatura w bieganiu jeszcze będzie plus 7, czyli mamy 10 stopni. Może być zimno, ale na bieganiu będzie jeszcze cieplej, bo plus 5, plus 7 to będzie 17 jakichś stopni. Nie zapominajcie o tym. Albo czapki jakieś bawełniane odpadają. Wełniane widzę czasami, jak ludzie biegają, przecież to jest samobójstwo. Nie dziwo, że później się nie chce kończyć treningu. Tak więc trzymajcie się, dobrego popołudnia. Takie mamy chmury. Bardzo pięknie to wygląda. Hej!